Jak sprawdzić i udowodnić swój pre-settled albo settled status? Nasz krótki film pokaże Ci, jak sprawdzić swój status oraz jak pokazać go innym, na przykład w celu udowodnienia prawa do pracy, benefitów czy opieki zdrowotnej. Do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku możesz nadal używać paszportu lub dowodu osobistego, aby udowodnić prawo do pracy i wynajmu nieruchomości. W celu dostępu do innych świadczeń możesz zostać poproszona o okazanie dodatkowych dokumentów, które potwierdzają uprawnienie do ich otrzymania. Pokażemy również, pod którym linkiem możesz uaktualnić swoje dane, na przykład adres zamieszkania, adres e-mail, dane osobowe lub numer telefonu. Na dzień dzisiejszy nie można jeszcze uaktualnić dowodu tożsamości przez internet, ale ma się to zmienić.
W wyszukiwarce wpisujemy gov U K. Wciskamy Enter. Wchodzimy w stronę Welcome to gov U K i wyszukujemy podsekcję Visas and Immigration, która znajduje się po prawej stronie. Następnie klikamy w opcję E U, E A and Commonwealth Citizens. Teraz wyszukujemy na dole strony opcję View and Prove Your Settled or Pre-settled Status. Klikamy. Znajdujemy się teraz w systemie, który pozwoli nam na zobaczenie naszego statusu oraz podzielenie się nim z kimś innym. Na dole strony mamy informacje, jakie będziemy potrzebować, aby zalogować się do systemu. Klikamy Start Now. Teraz wybieramy, jaki dowód tożsamości użyliśmy przy składaniu wniosku. Klikamy Continue. Tutaj wpisujemy numer naszego dokumentu tożsamości. Należy pamiętać o niewpisywaniu żadnych spacji. Klikamy Continue. Tutaj podajemy datę urodzenia. Klikamy Continue. Teraz wybieramy opcję, w jaki sposób chcemy otrzymać kod dostępu. Ja wybieram numer telefonu, który użyłam przy złożeniu wniosku. Klikamy Continue.
Tutaj wpisujemy kod, jaki otrzymaliśmy, albo poprzez numer telefonu, bądź przez adres e-mail. Należy pamiętać o tym, że kod może przyjść dopiero po kilku minutach. Mamy też opcję ponownego otrzymania kodu. Klikamy Continue. System loguje nas teraz na stronę, gdzie widzimy swoje dane osobowe oraz status, jaki został nam przyznany. Znajduje się tutaj także informacja na temat praw, jakie posiadamy, oraz link, gdzie możemy znaleźć więcej informacji o naszych prawach. Jeżeli nasze dane osobowe są nieprawidłowe, musimy skontaktować się z E U Settlement Resolution Center, aby je poprawić. Po prawej stronie mamy opcję uaktualnienia swoich danych osobowych. Po lewej podzielenia się dowodem statusu z osobami z zewnątrz. Klikamy Prove your status to someone. Tutaj mamy listę opcji, która pokazuje, w jakich celach możemy chcieć podzielić się statusem z osobami z zewnątrz. Jeżeli naszego celu nie ma na liście, możemy kliknąć opcję na samym dole Another Reason. Ja wybrałam opcję Praca w U K. Klikamy Continue. Teraz widzimy stronę z naszymi danymi osobowymi oraz informację, że mamy prawo pracy w U K. Nie możemy dać tej strony jako wydruku naszemu pracodawcy. Nie będzie to dowodem naszego prawa pracy w U K. Klikamy Continue. Tutaj otrzymujemy kod, który możemy dać naszemu pracodawcy, aby mógł się on zalogować do systemu i zobaczyć nasze prawo do pracy. Będzie on musiał wpisać kod pod tym linkiem. Jeśli chcemy wysłać kod w formie e-maila, klikamy Send Code by Email. Nasz pracodawca otrzyma e-mail z kodem dostępu, który będzie mógł użyć w celu zalogowania się do systemu i będzie w ten sposób w stanie otrzymać dowód naszego prawa do pracy. Należy pamiętać, aby przy wpisywaniu adresu e-mail nie używać żadnych spacji.
Po zakończeniu wpisywania adresu e-mail naszego pracodawcy klikamy Continue. Tutaj otrzymujemy potwierdzenie adresu e-mail pracodawcy i klikamy Send. Tutaj otrzymujemy potwierdzenie, że e-mail został wysłany na adres, który podaliśmy. Widzimy tu też link, pod którym pracodawca będzie musiał się zalogować, używając kodu, jaki o nas otrzyma. Wybieram teraz Finish and Leave the Service. Dziękujemy.
W celu sprawdzenia lub udowodnienia pre-settled i settled status wchodzimy na stronę, której link teraz tutaj widzicie na ekranie. Potrzebujemy numer dokumentu tożsamości, którego użyliśmy we wniosku, datę urodzenia oraz dostęp do numeru telefonu lub adresu e-mail, którego użyliśmy we wniosku. Na tej samej stronie internetowej możemy również uaktualnić nasze dane, na przykład numer telefonu lub adres zamieszkania. Nie można na razie uaktualnić przez internet numeru dowodu tożsamości. Do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku możesz nadal używać paszportu lub dowodu osobistego, aby udowodnić prawo do pracy i wynajmu nieruchomości. W celu dostępu do innych świadczeń możesz zostać poproszona o okazanie dodatkowych dokumentów, które potwierdzają uprawnienie ich otrzymania.